Hit that jive jack, put it in your pocket till I get back. Time and time waits for no man, and I ain't got time to shake your hand. Hit that jive jack, put it in your pocket till I get back. Going downtown to see a man, and I ain't got time to shake your hand.
Hejo, hejo, witam was serdecznie. Słuchajcie, zagrałem sobie Togiem i ta bitwa nie należy do bitew, jakby to powiedzieć, full DMG, dużo uszkodzeń, a jedna do moich ulubionych, czyli trzymająca w napięciu, na zasadzie obronie, nie obronie, co się stanie, może na ostatni strzał mnie ściągnie, na tej zasadzie. To są jedne z moich ulubionych bitew właśnie. I tutaj tym togiem, no ciężko jest jeździć, bo to jest tak wolne. I tutaj przyspieszę sobie, o co chodzi w bitwie. No chodzi o to, że przejechałem sobie tutaj tą mapę z myślą o tym, że coś sobie postrzelam, a okazuje się, że ja, zanim dojechałem tutaj do punktu H9, oddałem jeden strzał trafiony z uszkodzeniami, nie wiem, 149 czy jakoś tak. No i tak siedzę z chłopakami na TeamSpeaku, mówię, kurwa, całą mapę przejechałem i oddałem jeden strzał. Co jest grane? No ale słuchajcie, wysiłek się opłacił, dlatego że no togiem gdybym został na bazie, no to by mnie sprzątnęli. A okazuje się, że fajnie, fajnie, że tutaj pojechałem, bo to mnie uratowało. Dlatego też, że ja się cofnę. Tutaj są wszyscy wymordowani. O, i tutaj dopiero zadałem jakieś uszkodzenia. OMG TOG 2 Hellcat napisał, no miał dosyć, bo szybkostrzelność. No i tutaj widziałem, o właśnie, czołg ciężki się pojawił na F3 koło naszego Team Killera. No i mówię, wracam się, nie? No jak on tam się czai, to zanim ja dojadę, to zdążę. No i tutaj artyleria potrzebuje pomocy nasza, więc pędzę, pędzę togiem, tym strasznym pojazdem. No właśnie, ile to jest? 14 km na godzinę. Ciut lepiej od T95. No i tutaj sobie wyjeżdżam.
Jeszcze przyspieszymy, bo to się będzie ciągło jak flaki z olejem. No i tutaj właśnie jest ten moment. Tu był fuks w sumie, bo to był koniec kapa już praktycznie. Zostaliśmy 3 na 4. No i mamy właśnie. Pyk! Nie ma gościa. Uratowałem kapa. No i teraz co? Tu już wiedząc, że zostałem namierzony, a mówię, kurczę, no trzeba będzie tutaj oddać ślepe strzały. Może się trafi, może nie. No i co? Mamy tutaj gościa, który wyrwał do przodu. Niestety rykoszet poszło w gąski. No i gra nerwów. Kto wyjedzie? Kto pierwszy? Ten, tamten, siamten. Znowu rykoszet. Przymierzenie, pach, dostał, dobra. Ale został jeszcze Komet i Arta, która... Nie, Covenantek. I Arta, która mi pizgła bardzo mocno. No i tutaj zobaczcie, co się stanie. Ten się zapuścił do przodu. W sumie gdyby nie ci ludzie, którzy tutaj pisali mi na czacie, może bym przegrał to, ale jakoś się posłuchałem trochę. No i dał radę. No, trzeba czasami się słuchać, a jak się posłucha i będzie źle, to nie mogą mieć pretensji, jakbym pojechał sam i bym zginął, no to wtedy by mi pisali noobs, ratatata. No i tutaj mamy motyw chowania się za skałą. Tak. Proszę bardzo, przeczekanie. No ale gość mi pisze, żebym tutaj się schował. No ale jak SU-122 on widzi, no to ja nie wiem. Dobra, mniejsza z tym. Komornik, schowaj się, bo arta ci jebnie. No, dobra. Pyk! I to był fuks. Dobrze, arta się wystrzeliła, więc chwila spokoju. Wow, tog, ja, super i w ogóle. Tak. Szczęście i posłuchanie kogoś <laughs> na czacie to dało to, że no, daliśmy radę. No i tutaj, słuchajcie, znowu no, musiałem tu wyjechać, bo to nie było Nie było sensu czekać, bo albo by się czas skończył, albo no i tak, i tak by mnie zniszczył ktoś, bo SU, które tam wpadło, nasze. O, i napisałem help me, no, żeby po prostu wyjechał i najwyżej powiedzmy gonga otrzymał. Ja wtedy niszczę, jeśli on nie ma amunicji i tyle. No ale ktoś tutaj odpisał, zobaczcie co. Su to idiota, nie może wyjechać z dziury. No właśnie. No i tutaj pyk, zobaczcie, co się stało. 18 HP mi zostało. I tutaj znowu nerwówka. Czy on pojedzie na prawo? Czy zostanie tam? No i tu było właśnie moje przeczucie, że on będzie chciał mnie zajechać. Pomyślał, że jestem pierwszy lepszy z łapanki, pojadę na wprost. No to już nerwy puszczają. Paweł pisze. Zobaczcie, tu jest fuks, nie trafił. No i ten ostatni strzał należał do mnie. Pyk, pyk, koniec, bitwa wygrana. Dzięki bardzo za uwagę. Na razie.